Cześć, siemanko, witam was w kolejnym kanale. Dzisiaj jest odcinek z Roblox Rainbow Friends 2. Z Tymotką możesz się przywitać.
Cześć, z tej strony Tymotka i dzisiaj gramy w Rainbow Friends 2. Powtarzam to, bo jak Sonia 88, ty, który jest ze mną.
No i taki krótki wstęp.
Słuchajcie, niestety wystąpił błąd techniczny. No i niestety musieliśmy zaczynać od 20, musieliśmy zaczynać od trochę późniejszej fazy o nazwie 24 na 25 lampek. Ale przynajmniej pierwsza noc, co nie?
No. Dobra.
No ma ktoś jedną lampkę?
Kurde! Co to było? Ten green się tak w tło wtopił. Dobra, gram jeszcze jedną gierkę. No nie? Teraz pójdzie nam lepiej.
No to widzowie, ja się w sumie zabiję z powodu, że chcę z Jaksonem chcę zagrać rundkę. A więc I'm sorry za to.
Ja powracam do lobby. Nie no, on się tak w tło wtopił, że nie mogę. Nie. Dobra, ja już jestem, czekam na ciebie w lobby.
Jest.
Dobra, wchodź. Nie, czekaj. Teraz, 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 teraz.
Oho, telefon.
Dobra.
Słuchajcie, no i taka rundka i po prostu nie umiemy grać, dlatego ciągle odpadamy. I taki jest morał tej historii. Grajcie, grajcie i nie chodźcie do szkoły.
<laughs> Nie no, nie przesadzajmy.
No dobra, to chodźcie do szkoły na najważniejsze lekcje.
<laughs> Dobra. Oj, oj, co to było, ale się zbagowało. Dobra.
Słuchajcie, ogólnie to my nie umiemy grać, dlatego drugi raz powtarzam. My ogólnie chodzimy do szkoły. Dlatego jesteśmy tacy słabi w Rainbow Friends 2. Wiem, że są wakacje, ale my chodzimy do szkoły letnie, co? Ja żartuję. Po prostu nie mogę się pogodzić z tym, że chodzę do szkoły. <laughs> Tymczasem są wakacje. Dobra, trzeba to skipnąć, bo nie ma sensu, żeby widzowie się nudzili.
Co? Aha, oni są tak w tyle?
No proszę. Jest!
Dobra jest, dobra, zaskipowali.
Skipnęli. Dziękuję.
Dobra. Let's go. Ole mi ścina gierkę trochę. Trochę bardzo. Dobra. Please skip. <laughs> Dobra, ja idę razu po lewo do greena. Aha, dobra.
Proszę. Nie, nie zawalił mnie jeszcze.
Pop. Go zjadł.
Honzalny 3XT. Dziwny nick. Ale to pewnie to jest taki człowiek, który po prostu...
Dobra.
O, już odłożyłem dwie lampki. Co po prostu patrzy i stwierdziło tako, a dobra, to tam trudno. W sensie jakby
Ja już mam chyba 7 żarówek.
ten nick wynika z tego, że ten gość pewnie pomyślał, nie mogę znaleźć nicku, jakiego chcę i wpisał jakieś posgroły.
Ej, mam 9 żarówek. Chyba.
Git. Jakby coś, to link do Jaksona 88 T plus macie w opisie mojego filmu.
Wow. Czy to... Tak, ej, nie. Co?
A do mnie u Jaksona nie wiem, czy link macie, to zależy od niego.
Dobra, mam 9 żarówek, idę odnieść. O, no, zapomniałam powiedzieć. Link do kanału Tymotki macie też w opisie.
I wbijajcie do Jaksona na film też One Block część pierwsza ze mną, bo wyszedł spoko.
Będzie jeszcze druga część.
Będzie dzisiaj nawet jeszcze.
No.
Będą dwa filmy dzisiaj chyba nawet.
No, możliwe, możliwe.
Co ja dzisiaj na zapas ponagrywam. Na jutro jeszcze.
A mam kolejną żarówkę. Wiedziałem, że jakaś fioletowego będzie.
Cześć, Blue. Co jest? Dlaczego ten Blue mnie odpuścił? Boże, gdzie są te żarówki wszystkie?
Ja mam dwie kolejne.
O! To się odnosi. Ile ma? Ile?
O kurde, 7, no.
7 miał!
Ja 9 na początku odłożę.
<laughs> Twoja mina nie świadczy o niczym dobrym. I to jest...
Jadę go-kartem, uciekam go-kartem. Czy to w ogóle gokart, czy jakiś samochodzik? Dobra. A on tu nie może wchodzić! <laughs> Ale z ciebie bambik.
Prawa autorskie dostaniesz, jak będziesz nam przerywał piosenkę.
Ja wyzywam. <laughs>
I takie, tymczasem ty w opisie. Inspiracja.
No tak. Dobra, niech on sobie stąd pójdzie. Stop.
Inspiracja cringe'ową piosenką.
Tu nic nie ma.
Tymczasem twórca tej piosenki przychodzi i mówi, jak możecie mówić, że to jest cringe'owe?
<laughs>
To jest mega cringe'owe. Oho. Green to jest. To ja sobie zmienię.
Ja mam dwie, o, tam się podświetlają się już blue. Super.
Dobra.
Super, hiper fajnie.
Mina jak są 8, 8, ty plus nie, nie. Cześć Blue, chodź, kolego mój drogi. Chodź się trochę pościgamy.
No nie, dobra, odłożyłem dwie.
Super, ale szybko, bo mnie Blue goni. No Blue, halo, chodź tu. A, ma we mnie dużo. A nie, jednak nie ma we mnie dużo.
Ej, mam prawie 2000. Mam 2000 prawie. Brakuje mi 300, 320.
Cześć Blue. Chodź Blue, no chodź.
I zastanawiam się tak, czy...
No jedną lampkę niech ktoś odłoży.
Ej, jak myślisz, będzie dobry pomysł, żeby w następnym...
Jedną lampkę. Zaszli mnie od dwóch stron.
Masz? Nie.
I dobra, już uciekam to.
O, jest! Dobra, teraz.
Boże, ja byłam o włos od śmierci.
Aha.
Ślepy zaułek chyba był.
Ej, jak myślisz, dobry pomysł, aby...
A nie, nie było. Nie wiem, nie.
Ja mam 2000 już prawie coinów. Brakuje mi z tego co tak, brakuje mi 270. Jak myślisz, w następnym odcinku może jakiś opening?
No, jutro będzie opening na, no taki short bardziej.
5000 może?
Opening, na shorta, na shorta.
Na shorta?
Bo jak 5000 tylko.
Czy może w następnym odcinku po prostu taki opening?
Z chapteru pierwszego jak będziemy nagrywać może.
Bonusowy, no to możemy, no.
No bo sobie. No a więc jutro polecam wbijać, bo będzie chapter 1.
Z chapteru na film z chapteru pierwszego, bo będzie opening z 5000 coinów. Jak myślisz? Ja chyba będę otwierał... O, ale legenda zarąbista!
Opening plus chapter pierwszy.
I będę otwierał mój pack. Ja muszę mieć tego kaktusa. Patrzcie, jaki fajny, zarąbisty kaktus. Rare. Ja mam skrzynkę banana. Banana. Dopiero druga noc, nie?
Się odpadł?
Cztery osoby na pierwszej matce.
Cztery osoby. A ja myślę, że nikt nie odpadł.
Gaśnica moja. Biorę.
Aha.
Idę od razu po lewo.
Yellow jest.
Spoko, tu będzie green. Standardowo chyba. Jak każdej... Nie. Ale widziałam blue gdzieś tu łaził. Jest, goni jakąś babkę. Mam cztery gaśnice.
Ja się przyjedę kolejką.
Serio?
Jest.
Dobra, już myślałam, że mnie zauważył.
2, 1, no jedziemy. Wezmę sobie do pierwszej perspektywy. A, o, zobaczcie.
Jest tutaj green.
Yellow, yellow.
Tu jest green. <gasps> Wow, o, się zagapiłem. Patrzyłem w drugą stronę i do greena podeszłem tak blisko, że... Dobra. Mam piątą gaśnicę. Mam szóstą gaśnicę.
Widzi mnie, jak się zjumpscarowałem, ale.
Ja mam 6 gaśnic.
Dobra, już. Fart.
Dobra, odłożyłem właśnie 6 gaśnic, tak. I przydałoby się pójść do
Boże, w greena prawie wbiegłem.
No właśnie ja też tak samo miałem, że patrzyłem się w drugą stronę i szłem do przodu, nie?
Mhm.
Dobra. A tam Yellow mnie zauważył. Super.
No i ogólnie goni mnie Yellow. A nie, nie goni mnie. Ciebie chyba goni Yellow, tak?
Nie, bo uciekam od niego. Teraz przeszedłem fioletowego i nie ma żadnej gaśnicy.
Takie, goni mnie, ale zaraz może przestanie.
Tylko żeby znów mi tutaj nie wyszedł.
Masz jakąś gaśnicę?
Nie, właśnie nie, ale przed chwilą odłożyłem 6.
A, blue jest.
Odłożyłeś jedną?
Tak.
Dobra.
Dobra, blue jest na mnie, ale go się raczej na chillu pokona.
Ja jestem w zamku Blue teraz.
Bo wystarczy wbić na gokardy.
No tak. Ja jestem...
W ogóle ktoś tutaj jeździł gokardem w tej rundzie.
Aha. Ja jestem w przeszedłem cały zamek Blue i nic nie znalazłem. Dobra, mamy to.
O, let's go. Dobra.
Już trzecia noc.
Już trzecia noc, bardzo dobrze, bardzo szybko to leci.
Dobra. Gitara, gitara, no.
Skip.
Ja skipnąłem.
Ja też.
Nie, no muszę skipnąć.
Proszę, no.
Jak do tej pory...
Albo w sumie jakby to, w sumie nawet, o, skipnąłem.
No, jak do... No.
Jakby pod koniec, a więc te 2 sekundy bym się mogliby, moglibyśmy
Dobra. Teraz kulki luki. Chyba moja ulubiona misja. One wydają takie super dźwięki.
Po prostu słodziutkie.
No.
Myślę, że jakby to Cyjan usłyszała tak samo jak za Biedroneczką chodziła na początek, to tak samo by za Luki schodziła.
Dobra. Ej, gościu się kręcił koło zielonej kulki i nie umiał je złapać, a ja mu weszłem i zabrałem.
Lukis to jest najsłodsza rzecz, jaka tu jest.
To jest moja...
Słuchajcie się, wsłuchajcie się.
O, bo...
Słyszycie, to przecież to jest, przecież.
Ja miałam przyciszone, zaraz podgłośnie, nie?
Bo w tymczasem, kiedy idziecie spać, bo tymczasem robimy reklamę, kiedy idziecie spać, wbijcie do Rainbow Friends 2 i czekajcie do trzeciej nocy.
Nie, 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 nie.
Wiem, że do tej trzeciej nocy się tak zaemocjonujecie, że potem będzie wam ciężko zasnąć, bo jednak chodzisz obok krwiożerczych potworów, ale trudno.
<laughs> Co?
<laughs> Ale będziecie mogli się przynajmniej wsłuchać w Lukis.
<laughs> No.
O nie, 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 yellow, yellow, yellow i blue.
Green jeszcze na ten... Dobra. Co to było?
Yellow i blue, yellow i blue mnie gonią.
Prawie wszedłbym w rękę Greena, nie? Dobra, Tymotka ma żółtą kulkę. Jeszcze jedna gdzieś powinna się podświetlić, chyba że ktoś ją ma.
Zaraz powinno się podświetlić. Nie, jestem tu, dobra, tu nie Ma ktoś?
Już ma ktoś, ma ktoś. Dobra.
Dobra, no i dobra, cyjan, czwarta noc, let's go!
Cyjan czwarta. Let's go.
Mamy to, dobra. Postaramy się to przejść, musi nam się udać. Dawajcie, skipnijcie to, skipnijcie to, skipnijcie to.
Na czasie. Dobra, łatwo.
No i gitara, łatwo.
I teraz mamy cyjan.
Sugar Pack. Nie, gościu mi zarąbał, dosłownie przed nosem. Nie, to jest mój Sugar Pack, mordo.
Yellow, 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 yellow. Uciekajcie.
Nie, Blue mnie goni.
Nie gadaj, że cię blue goni. A tu jest yellow.
Jeszcze green tu jest!
Tu jest yellow.
Jeszcze green tu jest, dobra. Ominąłem ich wszystkich.
Ale w ogóle jaką akcję odwaliłem teraz. Ominąłem ich całkowicie.
Goni mnie Blue, a jestem u fioletowego, nie? Nie, przez.
A do fioletowego nie może wejść chyba.
Tak? Nie, no może, może. Może wejść do fioletowego.
Nie może się chować do pudła.
Może wejść do fioletowego, ja się boję najbardziej cyjana, bo on...
Znalazłeś cyjana? Bo słyszę je.
Ta, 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 ra, ta, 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 tra, ta, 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 ta. Proszę, nie, dobra, nie może tu wejść.
Gdzie jesteś?
Uuu, dobra. Pff.
Gdzie jesteś?
W Races. Uważaj, on wychodzi teraz z Races.
Ja, dobra. Uciekam. Mam dwa superpaki. Skąd? Gdzie oni są? Kolejny superpak. Blue na mnie. Wiem, gdzie jest superpak.
Serio?
Tak. Podświetlają się tu, a nie już.
Cyjan goni jakąś babkę. Oj, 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 dobra. Do kartonu.
Proszę. Tu nie ma nic, tu nie ma nic.
Nie mogę się ruszać w kartonie. Dobra. No, przejdź sobie na...
Idź stąd, Blue.
Oj, oj, oj. Green, gdzie tu idzie, a stoi przy mnie. Dobra. O. Ale to zrobiłem teraz.
Próbuję się. Za drzewo.
W zamku w ogóle ktoś był? O!
Nie, no Blue mnie goni.
Jest, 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 jest.
Idź sobie stąd.
Czy tu jest gdzieś sugar pack? Nie, wydawało mi się tylko.
Sugarpak jest za ten. Jak masz to wyjście drugie. Masz to drugie wyjście od zamku.
W zamku Blue?
No. Nie to główne, tylko to tylne.
No to idę. To idę, idę, idę.
To tam jest Sugarpak. Blue akurat jest daleko dosyć tego.
O, mam, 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 mam. Dobra, idę odłożyć dwa sugar packi.
Co tam idzie? Idzie green. To greena chyba na środku sobie minę.
Dobra, Dobra. Dobra, czekaj. Szybko, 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 szybko.
Ja ciągle chcę sobie podskakiwać z przyzwyczajenia i ciągle spację klikam, nie wiem po co.
Dobra. Aha. Dobra. Odłożyłem prawie. Jeszcze nie odłożyłem.
Dlaczego Cyan mnie nie zauważyła, jak stałem dosłownie przed nią?
Serio?
No?
Blue. Blue, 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 blue.
Nie umieraj. Blue!
Jak to mówią w filmach, nie na mojej zmianie. <laughs>
<laughs> Co jest?
Dobra, i przejdę przez most.
Ja sobie tutaj ten...
Ja przez most. Ja na most idę. No nie, goni mnie.
Ja?
Elo. Brakuje tylko dwóch jeszcze. I będziemy mieli już finałową rundę.
Where is blue?
Tu jest... Dobra, wychodzę. No nie. O, cyjan! Cyjan i blue! Skąd to się wziął w ogóle?
No, słuchaj, proszę wytrzymaj. Mam dwie ostatnie.
Wytrzymałem, przeżyłem.
Tak.
Jest, dobra. O.
Let's go. Mamy to. Siedzimy w jednym wagonie?
No dawaj, do jednego wagonu.
Dobra. No to skipujemy.
No i dobra, dawaj do jednego wagonu.
Słuchajcie, to jest nasz...
Do pierwszego wagonu dawaj, do pierwszego. Pierwszy najlepszy jest.
Wiem, nawet sami jesteśmy pierwsi tutaj, a więc...
No. No ja jak coś to przyjmę. O, dobra. Let's go.
Słuchajcie.
Ale tak mało brakowało, żeby mnie ten cyjan z każdej strony prawie, że mnie ten zaszli, nie? Co to było? O.
A wiecie, że jakson88 Plus jest fajny?
No.
<laughs> Polecam subskrybować.
Słuchajcie się go, słuchajcie się go. On ma rację, nie przyjmuje żadnych gości.
No wiem, bo jestem jasnowidzem. Jestem najlepszy. <laughs>
A jak jesteś jasnowidzem, uda nam się to przejść?
Tak.
Okej. Więc specjalnie zginę, haha. <laughs>
I coś ci muszę powiedzieć.
No.
Co?
Nie, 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 tylko nie to.
Nie żartuję, spokojnie, tego w scenariuszu nie ma.
Tylko nie to. No tak, niby tak. Nie, nie, spokojnie.
Nie wiem, spokojnie, ale ja lubię. Jakby coś, to chodź w tą stronę. Znaczy na wprost, na wprost.
Nie, o tam, bo tędy szybciej będzie, bo z górki. Serio?
Dobra, ale fajny ten zmutowany twój kot. Roblox.
Koszt, nie, już nie pamiętam, coś około może 400 robuxów. Tani, tani. Ej, widzowie, widzowie!
To troszkę brzmi jak flex z pieniędzmi.
Nie, to nie miało tak być, flex pieniędzmi. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście odcinki z Bloxburga.
No, u mnie też będą. U mnie się nawet pojawi może jeszcze jutro, pojutrze.
Napiszcie odcinki, czy chcieliby... Napiszcie pod filmem, czy chcielibyście odcinek z Bloxburga, albo odcinek z Bloxburga, albo jakąś serię z tego.
Dobra, i teraz chwilę, jesteśmy sami.
No nie, i typu prawdziwe życie, nie?
U mnie będzie. Spokojnie.
W Robloxie. To może być spoko. Napiszcie w komentarzach.
U mnie się pojawi nawet może jeszcze dzisiaj, może jutro.
Aha. Napiszcie w komentarzach.
I sorry, że za tatę w tle, ale ja bardzo przepraszam.
Tak.
No i tutaj będzie zabawa.
<laughs> Cyjan.
Nie spoileruj, bo może niektórzy tam widzowie tego nie wiedzieli.
Witam. No, szeroko tu gęby utwór.
Podgłośnię sobie, lubię tą muzykę.
No, spoko jest.
Skręcaj, skręcaj!
Się zagapiłem, nie? Ale wystarczy jak ty skręcisz.
Ja też.
Wiesz?
Trudno, ale to też skręcę.
Ok.
Ale nie w przeciwną stronę co ja. Teraz w prawo będziesz szedł znowu, z tego co pamiętam.
No, chyba tak, chyba tak.
Na pewno tak chyba, bo teraz Blue będzie szedł na wprost.
Teraz tak, no.
No. Kurczę, zaspoilerowałem widzom. Ale jestem mądry. Najmądrzejszy człowiek świata.p.
No chyba nie. Co?
Co?
Dobra, co?
Co? Znaczy co?
No i dobra.
No i mamy to.
Bum.
Znaczy prawie to mamy. Jeśli my się wyłożymy na tym ucieczką przy... Nie powiem jeszcze kim, bo nie chcę spoilerować. O, to naprawdę beka będzie z nas. Jak my tak przeszliśmy tyle.
Tak.
Ej, no niech to...
Nie.
Weź, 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 nie denerwuj mnie.
<laughs>
O, wywalił się wagon, widzisz?
Ale szybko.
Niesamowite to. O Jezu, w złą stronę tu będzie żółty. <laughs> Weź nie denerwuj mnie.
<laughs>
Dobra.
No i ostatnia prosta teraz. No, rozkręcamy. <laughs>
No weź! Weź, weź szybko.
Boom!
Mamy to.
Co to jest? Ja mam bez historyjki! Ja miałem bez historyjki.
No bo teraz dopiero będzie.
Ale bez historyjki takiego czarnego ekranu spadania. O to chodziło. No i teraz ucieczka przed cyjanem. Szybko, szybko. Tu, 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 tu.
Fajna muzyka teraz się
Ej, patrz, jak gościu, dla jakiegoś gościa ręce latają. Ec mi coś. Widzisz to?
Czekaj. Ale ja lubię tą muzyczkę na koniec.
No. Jego cyjan już złapał. Tak, złapał go cyjan. Ha!
Jak można tutaj zginąć? To jest najłatwiejsza faza chyba tego całego.
No nie wiem. No. No i mamy to, dobra.
Widzowie, przeszliśmy.
Drugie podejście. Let's go.
No i wychodzimy sobie Dzień dobry, do widzenia.
Tak, właśnie.
Chodź, Cyjan, idziemy na spacerek.
Tak, od dzisiaj jesteś naszym pieskiem. Chodź.
<laughs> No.
Tu, tu, tu. Gdzie on zniknął?
Nie wiem. Ej, Cyjan zniknął. O, patrzcie. No i dziękujemy bardzo.
No i dobra. Za drugim podejściem. Let's go. Napiszcie...
Jeszcze dokończymy do końca tą historię.
Tak. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście odcinki z Bloxburga. A my się żegnamy. Miłe...
Dziękujemy serdecznie za oglądanie.
Tak. I bajo.